Siemano, jestem pietreknolif i witam Cię w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na serwerze Project RPG i na wstępie mam taką ciekawą informację. Otóż jest organizowany konkurs na 20 zł PaySafeCarda. Link do oczywiście wątku będziecie mieli w opisie tego filmu. A co trzeba zrobić, żeby wygrać? Oczywiście wejść na wątek podany w opisie. W tym wątku musicie zrobić cztery rzeczy. Pierwsza rzecz to jest wstawienie screena dowolnego z Project RPG. Druga to subskrypcja mojego kanału, oczywiście najważniejsza, jaka taka może być. Trzecia to skomentowanie postu, którego macie właśnie w opisie. A czwarty to polubienie postu. Te wszystkie cztery rzeczy musicie wykonać, no i macie okazję na zdobycie 20 zł na PaySafeCardzie. Więc co, myślę, że po prostu taka kwota no, nie jest za duża, ale przynajmniej przyda wam się na jakieś, nie wiem, może sobie kupicie na serwerze Premium Plus, czy tam, znaczy Premium, nie Premium Plus, bo już tu jest Premium z tego co wiem. Chyba tyle. Jeśli właśnie w konkursie chcecie wygrać, polecam zajrzeć do opisu, tam macie właśnie ten wątek najważniejszy. I właśnie, jesteśmy teraz przy jednej rzeczy, którą jest urząd. I w ogóle budynek urzędu wygląda w taki oto sposób. Nie wiem, jak wygląda w środku, dlatego teraz sobie szybko wejdziemy. Wygląda to w sumie jak zwykły urząd, więc tutaj doradca jest. Doradca, co on robi? Brak graczy w pobliżu, okej. Nie wiem, co on robi, ale nieważne. Dzisiaj nie tym się zajmujemy. Chciałbym wam się jeszcze pochwalić tą nową furą. Znaczy, to nie jest nowa, ani moja, tylko przede wszystkim to jest fura agenta, który mnie oprowadzał w sumie po serwerze. No, więc tak to wygląda. Normalnie super GT, totalne kozak, będziemy normalnie drifty będziemy robić i takie inne sprawy.
And I'm in that Bugatti, moving 200, giving pops like who shot you? Me and Trey, that's four choppers, man down. All you see is helicopters, paramedics, pick 'em up, they gon' send them to the doctor.
No i tak ten samochód wygląda, ale żeby nie był film nudny, pojedziemy teraz kupić samochód, bo no jak wiecie, to jest samochód pożyczony, z pożyczonymi się najlepiej jeździ, ale jednak trzeba mieć coś swojego. Mam przy sobie 5000 w banku, no już trochę nie mam 5000, bo chyba straciłem trochę pieniędzy, głupi fotoradar, ale pojedziemy sobie do Fort Carson, nie, co to było za miasto, chwila, czekaj, nie było Fort Carson, to było F12? To było to miasto, nie wiem, co to jest za miasto, ale tu jest cygan i tu są samochody, więc tam pojedziemy kupić pojazd pierwszy. Gdy będziemy tam jechać, opowiem wam o fajnej rzeczy, która w ogóle jest na serwerze. Znaczy, w sumie to jest kilka fajnych rzeczy, bo tu jest jedna fajna rzecz, no mówię kilka fajnych rzeczy, a nie jedna. Po pierwsze, w bagażniku można schować jakieś rzeczy i to jest bardzo fajne, zaraz wam to pokażę w sumie. Ja tam, jak mnie agent oprowadzał, to jest taki moderator tutaj jeden. Jak on mnie oprowadzał, to pokazał mi, jak wyciągać rzeczy z bagażnika i takie inne rzeczy, więc no powiem wam szczerze, że mnie zaskoczyli tym na tym serwerze. A jeszcze jedną fajną rzeczą to jest spalanie w pojazdach. Zwykle na RPG-ach jest takie spalanie, powiem wam szczerze, takie, no prawie tego spalania nie ma. Te samochody palą w ogóle, jakby miały silniki jak kurde od skutera i tutaj akurat to jest inaczej, nie? Jak widzicie, teraz mam tak 3/4 baku, ale zobaczycie pod koniec odcinka, ile będę miał baku, bo wiecie, ja tu trochę przejeżdżam na filmie, więc zobaczymy, ile spali ten pojazd, choć pojedziemy pewnie do salonu jeszcze i zobaczę w ogóle, ile fabrycznie ma ten pojazd spalania. Bo taka ciekawostka, patrzcie na to. Jesteśmy u cygana i teraz tak, ja ogólnie sobie wybrałem do kupienia Primo, wcześniej sobie patrzyłem, bo mi akurat starczy pieniędzy, I patrzcie teraz na to. Macie tu napisane średnie spalanie. I teraz tak, ten pojazd ma silnik 1,7 decymetra sześciennego, znaczy sześciennego? Chyba tak, sześciennego. Więc średnie spalanie to jest mniej więcej 5 litrów na 100 km, to jest małe spalanie. Ale na przykład tutaj taki silnik, znaczy pojazd z większym silnikiem, na przykład taka Tampa, która ma silnik benzynowy 2,7 litra. No i spalanie jest już 16 litrów na 100 km, to jest już trochę dużo, tak sobie powiedzmy. No i tak to wygląda, tu w sumie jest jeszcze jeden samochód, to też jest Tampa. Co? Nieważne, tu też jest jeszcze jedna Sampa, jeszcze jedna Sampa i ona ma 2,7 litra też i ma 10 litrów spalania? Czekajcie, to jest dziwne, czemu to ma mniej spalania od tego? To ma 16 litrów na 100 km, a to ma 10 litrów i 2,7 silnik. Nie rozumiem tego, ale okej, przymknijmy na to oko. Może tak jest, może nie wiem, jakiś układ wydechowy, nie wiem, nie znam się na mechanice. Nieważne, odstawmy tą bestię na bok, bo teraz kupujemy mój prywatny samochód, już nie będzie wypożyczany, tylko przede wszystkim ten musimy gdzieś odstawić, bo tak go zostawić tutaj to trochę tak nieładnie, więc zostawimy ten pojazd tutaj, niech on tutaj pięknie siedzi. I ciekawostka jeszcze jedna, jeśli zostawimy samochód na włączonych światłach, no to wtedy nam się akumulator rozładuje. Ale jeszcze jedna ciekawa rzecz, tu jest dużo ciekawych rzeczy na tym serwerze. Jak włączymy sobie, znaczy podniesiemy w sumie maskę, załóżmy, że nam się rozładował akumulator, no to wtedy podchodzimy, wpisujemy ukośnik kable. I patrzcie to, wyciągają nam się takie kabelki i wtedy potrzebujemy drugiego pojazdu, do którego te kable możemy podłączyć i wpisujemy też ukośnik kable, ale w sumie tu nie ma innego pojazdu, więc no to nie zadziała. Więc tak, wchodzimy sobie w blip, oczywiście tutaj jest blip różowy i teraz tak, klikamy Enter o niskiej klasy pojazdów, no i mamy Previona i w sumie go kupujemy, klikamy Enter, zmień pojazd, patrzcie jak to w ogóle wygląda. Mamy to ogólnie, o, prędkość maksymalna, przyspieszenie, przyczepność, hamowanie, jak w GTA 5 trochę. Dobra, kupujemy pojazd, klikamy Enter i teraz tak, co się stanie? Nie wiem, co się stanie, bo w sumie, no pierwszy raz to robię. Jakaś muzyka gra, chłopie, pato. Ziom. Kupiliśmy samochód za grube pieniądze, no i tak, mamy Previona, w sumie wygląda trochę jak Manana, czyż nie? Patrzcie na to. Podobieństwo może tutaj nie, ale od boku podobieństwo, przyznacie, że trochę duże, choć ten samochód jest trochę większy od tamtego. Nieważne, kupiliśmy samochód i teraz tak, mamy mało paliwa, to jest diesel. Nie wiem, czy to się różni, czy diesel, czy tam benzyna. Chwila, to jest diesel? Chyba tak. O, dziękuję Adam za 24 zł, dziękuję. Pozdrawiam widzów, gorące pozdrowienia od Ciomajtka, dla Ciomajtka, więc Ciomajtek masz pozdrowienia, pewnie to oglądasz, więc tak. Pojedziemy teraz sobie do jednej pracy, bo prosili mnie, żebym pokazał taką fajną pracę. Jest to nowa praca, nazywa się Drwal. Okej, witam was na nowej pracy, w sumie tak, tu jest parking pewnie. Okej, ej, nawet parking ciekawy. Stos drewna, transport, interakcja.
Okej, ty, zabierzemy chyba to drewno zabierzemy, czekajcie. Najpierw to musimy chyba bagażnik otworzyć. Teraz transport, E, a nie, R, interakcja. Musisz posiadać odpowiedni poziom zatrudnienia jako drwal, aby podnieść ten przedmiot na terenie lasu. Okej, czyli nie możemy chyba tego jeszcze zrobić, ale no nieważne, może do pojazdu wsadzimy, jak będziemy drwalem. Dobra, to wszystko wyłączam. I tak, tu jest praca drwala i pewnie musimy tu wejść. Śniadanie, ścinanie, a nie śniadanie, magazynowanie, pielęgnacja. Okej, zarabiaj, okej, zarabianie gotówką, tu co tu jest w ogóle? Informacje, ranking, ulepszenia. Pójdziemy tutaj sobie i mamy pielęgnować drzewka jakieś, albo nie wiem, co możemy robić. Tu ogólnie macie top listę, znaczy topkę ogólnie pracowników. O, tu jest pielęgnacja, pole. Wymaga zasadzenia. Zasadź nasiono. Sadzimy nasiono, więc tak, ukryjemy sobie to X-em. Okej, czyli teraz sadzimy sobie tutaj te drzewka. A, musimy posadzić to jeszcze, a nie, to rośnie sobie powoli. Patrzcie to, wymaga podlewania. Jaki dźwięk, gościu, dobra. Podlewamy dalej. Drzewo nam rośnie, piękne drzewko. I otrzymałem w ogóle 7, 12 dolarów otrzymałem. Spoko, to co teraz trzeba zrobić? Wymaga podlania. Gotowe do ścięcia, okej. Czy on to sprayem zrobił? A nie, on oznaczył drzewo sprayem, żeby do ścinania było. Tu coś jeszcze jest, drzewo do podlania. Może w ogóle zamienię się pracą i pójdę teraz na jakby ścinanie drzew. To będzie chyba najlepsze, bo teraz trochę tych drzew jest do ścięcia. Więc wchodzimy tutaj i ścinanie drzewa. Okej, możemy ścinać drzewa. Potnij. Okej, mamy transport. Okej, nie mogę tego chyba podnosić, to nieważne. O ty gościu, dostałem 18 dolarów za to ścięcie. Łatwa kasa, powiem wam szczerze, zarobiłem już 40 dolarów i chyba szybciej, o, już 70, 80 nawet, nie, 70, więc tu chyba się szybciej zarabia. A co tutaj jest w ogóle? Chyba to trzeba w ogóle inną profesję wybrać, wtedy tu się to drzewo składuje. No to wybierzemy tą nową interakcję, znaczy nową pracę w sumie. Magazynowanie, klikamy i teraz tak, transportuj stosy drewna, więc transportujemy te stosy, tu jest jedno, klikamy E, ok, to się podnosi, kładziemy to tutaj i teraz tak, możesz sprzedać stos za 12 dolarów, ok, bonus odległości, aha, dobra, czyli sprzedaliśmy za, ej, to miało być za 12 dolarów, a nie 5 dolarów, co to kuźwa ma być? O, oszukali mnie. Mam jeden plan, co by zrobić z tym drewnem, ale nie wiem, czemu się uda. Tu jest ten właśnie stos drewna i teraz tak, czy możemy wsiąść do samochodu i wtedy coś zrobić? Bo jeśli nie, dobra, możemy wsiąść, czyli teraz tak, otwieramy bagażnik i wiecie, co chcę zrobić teraz. Zabieramy to drewno, o, podnosimy, bardzo dobrze. I teraz tak, wkładamy do bagażnika, on jest pusty. Wyjmij, zniszcz i teraz jak to mam? Czy ja wsadziłem właśnie? Bardzo dobrze, wsadziłem stos drewna. Legalny, przedmiot legalny to jest, dobra. <laughs> To zabierzemy tutaj drewno z, kurde, Powiniemy im drewno. <laughs> Tak to się robi właśnie. Kładziemy następne drewno i w ogóle ile możemy tego tutaj zdobyć? Oho, pojemność bagażnika. Mamy 20 kg na 70 kg. To nawet dużo. Chyba na tym skończymy. Nie będę im tu więcej kradł tego drewna, ale przynajmniej widzicie, jak ta praca wygląda. Ja ją sobie zakończę. No i co? Jedziemy z moim drewnem, bo to już jest w sumie moje drewno. Jedziemy pokazać wam jeszcze jedną pracę. A jeszcze jedną pracą to jest po prostu grzybiarz. I tam się po prostu zbiera grzyby. Witam w pracy grzybiarza. I teraz tak, topka jest chyba taka sama z tego, co widzę. No i wchodzimy do pracy. Tutaj pewnie, co tutaj jest w ogóle? Tu jest, o, koszyk bierzemy. O, ale to zajebiście wygląda, ty gość. Grzyby się zbiera w tym lesie, bo z tego, co mi wiadomo, to w tym lesie się je zbiera. Że tu mam takim bokiem przejść. Pieczary mamy, ale by zebrać. <laughs> Ty gościu, zajebiście to wygląda. Zbieramy grzybki, jestem grzybiarzem. Bardzo fajna praca, aż tutaj uspokaja. Muchomor. No nie wiem, czy mnie muchomora zbierać. Ciekawe, czy tam skupuje tu muchomory. Zaraz zobaczymy. Zebraliśmy muchomora. Tu mamy jeszcze jeden muchomor średni. No to co, zbieramy chyba po kolei te grzyby. Zobaczymy, ile w ogóle zrobimy przez ten kawałek czasu. Zebrałem już cały koszyk i zobaczymy teraz, ile za to dostanę pieniędzy. Idziemy do kupca i teraz tak. Mamy tutaj stawka. Za ile mogę sprzedać te grzyby? 130 dolarów. Sprawdź wartość koszyka. Mały, duży, średni, ogromny. Ogromny, kurde, muchomor jeszcze jest. Okej, 134 zł. Czyli ta praca jest według mnie nawet dobrze opłacalna, kurde. Za taki czas, ile pracowałem, to jeszcze 5 expa, ale czekajcie, level? Gdzie jest level? Macie tu ogólnie jeszcze na F2, macie ekwipunek, co jest też bardzo fajne i pewnie wam jeszcze to pokażę, jeśli jakąś osobę znajdę. Ogólnie rzeczy, które możemy zjeść, działają w taki sposób, że nam po prostu dodają życie. Gdy na przykład wejdę sobie na ten dach i potem z niego skoczę, straciłem trochę życia, jak widzicie, tam jest taki pasek, który się odjął i teraz tak, mamy przekąskę albo napój gazowany, zjemy na przykład to i teraz tak, użyj, klikamy lewy przycisk myszy i nam się leczy życie. O, widzicie? Trochę się uleczyło, więc no, tak to właśnie działa. A prawy możemy przekazywać, ale no, nikogo nie ma w pobliżu, więc tak jakby, o kurde, przekazałem nikomu przedmiot, więc zmarnowałem właśnie napój gazowany, ale no nieważne, jakby tu stała przede mną osoba, to po prostu by ten napój gazowany dostała. No i co? Na tym będziemy kończyć. Powiem wam jeszcze raz o tym konkursie, o którym mówiłem na początku filmu. Do wygrania jest 20 zł PaySafeCardem. A co trzeba zrobić, żeby wygrać? Oczywiście są cztery proste rzeczy. Pierwsza rzecz to jest po prostu oczywiście w wątku, który będzie w opisie. Tam musicie te wszystkie rzeczy zrobić. No i co? Cztery rzeczy najważniejsze. Wstawienie dowolnego screena z serwera, oczywiście z Project RPG. Dwa to zasubskrybowanie mojego kanału, to jest rzecz najważniejsza. Bez tego ani rusz po prostu. Trzecie to skomentowanie postu, które jest tutaj właśnie w opisie i polubienie tego postu. Według mnie cztery te rzeczy są bardzo proste do zrobienia. Tutaj taka jeszcze ciekawostka. Wyniki będą około 5 sierpnia, tak jest napisane. No i też obowiązkowo w konkursie musi być co najmniej 25 osób, więc radzę się zgłaszać. Teraz jest ile mniej więcej? 6 osób jest z 25, więc radzę wam tutaj zagłosować, jeśli chcecie wygrać, no bo mogą wam przepadnąć pieniądze. A tego chyba byście nie chcieli, więc konkurs o 20 PSC jest na forum, link w opisie do wszystkiego.
No i co chyba? Tyle na dzisiaj. Dzięki, że byliście na filmie. Oczywiście link do serwera, jak i do forum, jak i do Discorda będzie w opisie. Wszystko będzie w opisie, spokojnie. I chyba to tyle. Trzymajcie się, do zobaczyska i na razie, do następnego.